No siemano, gdzie siano, zostaw suba, łapkę w górę, to chyba najczęściej pojawiające się prośby na polskich kanałach o krypto. Na wstępie zaznaczam, że film nie jest poradą inwestycyjną, ale na sto procent będziesz żałować, jeśli go nie obejrzysz, tak więc przechodzimy od razu do rzeczy, bo mam dziś sporo materiału do omówienia. Zwróć uwagę, że jak mówisz do rzeczy, to nie musisz o nic prosić, bo widzom bardziej opłaca się śledzić twoje treści niż tego nie robić. Natomiast jeżeli twoje filmy nie przekładają się na subskrypcję, to być może subskrybowanie twojego kontentu jest dla nich po prostu nieopłacalne. No i dla jasności, ego nie ma tutaj nic do rzeczy, bo w ostatnim miesiącu doszło tutaj prawie tysiąc pięćset subskrypcji. Utwierdziło mnie to w przekonaniu, że warto mówić jak jest, bo z biegiem czasu takie podejście zaczyna procentować, warto iść pod prąd, mówić coś innego, mieć świeże spojrzenie na inwestowanie, nie robić widzów w balona i przede wszystkim dostosowywać się, być elastycznym, nie kierować się tylko i wyłącznie takimi utartymi, przestarzałymi schematami, jeżeli chodzi o inwestowanie, bo niekoniecznie to, co sprawdzało się dziesięć lat temu, będzie sprawdzało się również dzisiaj. Jeżeli subskrybowanie Kryptolab opłaca się widzom, to nie muszę błagać, by śledzili to, co publikuję. Oczywiście były także i trudne momenty dla mojego kanału, ale z biegiem czasu jednak procentuje to, że nie robię was w balona jak niektórzy. Mam następujące zdanie na ten temat. Otóż jeżeli jesteś fair wobec innych, to prędzej czy później docenią i nie muszę odwracać ich uwagi od bzdur, które mówię jakimiś angażującymi, nie wiem, animacjami, efektami dźwiękowymi czy ikonkami wyskakującymi z lewej i z prawej strony. Dzisiaj powiemy sobie przede wszystkim o hossie, o tym, jak należało działać, bo jest to kwestia, którą w pewnym stopniu na tym etapie można już zweryfikować. Jakiś czas temu mówiłem o kupowaniu altów, rzecz jasna tłumaczyłem to inaczej niż pozostali, dlatego część widzów, głównie tych, którzy trafili do mnie przesiąknięci złotymi radami innych twórców, bardzo sceptycznie podchodziła do mojej strategii. Nawet jeżeli zdrowy rozsądek podpowiadał im, że mam rację, to i tak podchodzili do tego wszystkiego sceptycznie, no bo nie jestem jakąś tam znaną osobistością, nie jestem w stanie walczyć na przykład z Philem Koniecznym i jego rozpoznawalnością, to też nie wyprowadzam nikogo na siłę z błędu. No i jak masz do wyboru renomowaną markę i coś zupełnie nieznanego, to prawie zawsze sięgasz po to, co cieszy się zaufaniem większej grupy osób. Wczoraj na przykład natknąłem się na pewnego shorta, dziesiątki tysięcy wyświetleń, opublikowane niecałe pięć miesięcy temu, a więc mniej więcej wtedy, gdy Bitcoin ocierał się o poziom trzydziestu tysięcy dolarów. Phil twierdził tam, że powinniście kupować Bitcoina i zapomnieć o altach, bo Bitcoin na tym etapie rynku rośnie rzekomo dużo bardziej niż one. Ja Bitcoina kupowałem po szesnaście tysięcy, tak więc jak czekaliście na sygnał, że już można Bitcoina skupować, bo zastanawialiście się, co powie Phil, to ja byłem już mniej więcej razy dwa, no ale żeby nie było, że to sprawa osobista, to zweryfikujemy także parę innych kwestii, bo chyba nie ma w tym nic złego, że analizujemy to, co ktoś publicznie Wam doradza. Otóż Bitcoin, który rzekomo rośnie od tamtego momentu dużo bardziej niż altcoiny, urósł do dzisiaj z trzydziestu tysięcy na trzydzieści siedem tysięcy. Od momentu, gdy w niego wchodziłem, a więc od szesnastu tysięcy, nie jest to nawet iks trzy. Tymczasem dla porównania siedemset dwadzieścia procent Injective, siedemset sześćdziesiąt procent Chainlink, ponad dwa tysiące procent Kaspa, pięćset procent A G X, czterysta procent Akash, prawie siedemset procent na Kuji i tak dalej, i tak dalej. Tych altów, które gdzieś tam odjechały, jest bardzo dużo, także to nie są jakieś odosobnione przypadki. Także Phil, czy w dalszym ciągu jesteś przekonany, że Bitcoin na tym etapie rośnie bardziej niż altcoiny? Otóż ja mówiłem po sto razy, ci wielcy influencerzy nie mają racji w tej kwestii i powtarzałem, że wszystko to zweryfikuje czas i wyniki. Tutaj oczywiście jeżeli chodzi o moją markę, no to jest ona nieporównywalnie mniejsza i generalnie nie wiem, czy jakąkolwiek markę mam, e, niż oczywiście Phila Koniecznego, także nie wiem, prawdopodobnie większość z Was uznała, że gadam kompletne bzdury, że kompletnie nie mam pojęcia o inwestowaniu z tego względu, że jestem tutaj, przynajmniej jeżeli chodzi o YouTube'a, od roku. No i nie do końca mój kanał cieszy się takim zaufaniem jak kanały, które są na tej platformie już od wielu, wielu lat. Także, e, no tutaj na pewno trzy czwarte, przynajmniej trzy czwarte z Was, e, podchodziło do moich, e, filmów dosyć sceptycznie. E, natomiast, e, ja, e, w dalszym ciągu powtarzam, to, czy ty masz rację, czy nie masz racji, no to zawsze weryfikuję czas i wyniki, także nie ma co tutaj kierować się jakąś tam sympatią, czy, czy innymi jakimiś wskaźnikami, bo to wszystko będziecie mogli ocenić dopiero po pewnym czasie, jak już będziecie mogli zaobserwować rezultaty. Także prawda jest taka, że ja nie mam zamiaru kłócić się z innymi, gdy mówię coś innego niż większość i nie każdy od razu jest do tego przekonany, bo zawsze cierpliwie czekam, by słuszność moich teorii potwierdzały fakty, wyniki i dane. Tak więc nagrywam jedno, dwa, maksymalnie trzy filmy poruszające dane zagadnienie i czekam, bo kto obejrzał, to obejrzał, nie marnuję czasu na robienie pięćdziesięciu wywiadów i nagrywanie dwustu shortów ze swoimi teoriami, by uchodzić za eksperta i w ten sposób napędzać swoich pięć kanałów. Mówię raz, jak ktoś mnie posłucha, to spoko, jeżeli nie, to trudno, ale nie czuję potrzeby wyświetlania się co pięć minut z komunikatem, że Bitcoin rośnie więcej niż alty, bo jak mówisz coś, co nie jest prawdą, to nawet jak powtórzysz to dziesięć tysięcy razy, to i tak powtarzane kłamstwo nie stanie się nagle wiarygodne. Zawsze podchodziłem do tego tak, jeżeli uważasz mnie za głupka, to proszę bardzo, zupełnie mi to nie przeszkadza, bo albo prędzej czy później dojdziesz do wniosku, że miałem rację i tu wrócisz, albo za pół roku czy dwa lata widzowie sami zweryfikują sytuację na rynku i swoje końcowe wyniki, dochodząc do wniosku, że Nie zawsze ilość subskrypcji równa się nieomylność i tutaj zawsze powtarzam, mogę być dla Ciebie idiotą, możesz pisać milion komentarzy obraźliwych, krytykujących moje decyzje, moje poglądy, moje portfolio. Proszę bardzo, to wszystko i tak zweryfikują wyniki, tak więc wróć do mnie za dwa lata i podyskutujmy, gdy już będziemy mogli ocenić efektywność dzisiejszych działań, bo głupotą jest oceniać, gdy jeszcze nie da się ich w żaden sposób zweryfikować. Oczywiście, jeżeli się pomylę, jeżeli nie mam racji, no to z całą słusznością będziesz mógł nazwać mnie idiotą bez wyrzutów sumienia. Tak samo było z inwestowaniem w altcoiny równolegle z inwestowaniem w bitcoina. Prawie nikt nie inwestował wtedy w alty, rzekomo trzy czwarte altcoinów miało w bessie upaść. Tymczasem każda z moich pozycji ma się świetnie. Mam w portfolio większość tokenów, które odjechały Philowi, zanim Bitcoin w ogóle ruszył z miejsca i kupowałem je w najlepszym możliwym punkcie. Jak zacznę przerzucać kapitał z Bitcoina, to one zrobią mi już x dwadzieścia albo i więcej. No i co? Phil każe Ci w nie w takim punkcie wchodzić. Jeżeli o mnie chodzi, to zyski z Bitcoina zamierzam przerzucać tylko w tych kilka największych projektów, które wciąż czekają na swój launch. Mały procent tego wrzucę w low capy i shitcoiny, bo ten punkt wejścia z Bitcoina może być nadal tutaj w tym wypadku stosunkowo niezły. No ale ludzie, jak chodzi o high capy uzbrojone po zęby na hossę, o których mówiłem, to ciężko oczekiwać, że do realizacji zysków z Bitcoina one Wam nie odjadą. Dlatego inwestuję się w nie optymalnie. Mówiłem o tym x razy, ale już nie chciałem się z nikim kłócić, bo jest to walka z wiatrakami, oczywiście zanim będziemy mogli przekonać się co do rezultatów. No i dzisiaj możecie sobie sami prześledzić notowania tych projektów i porównać te wzrosty ze wzrostami na Bitcoinie. Oczywiście nie mówię, że inwestycja w Bitcoina jest zła, bo rzecz jasna jest to najbezpieczniejsza możliwa opcja, ale jak ktoś chciał wrzucić kasę na przykład w Injective czy w Solanę, no to teraz widzi, że jest już no, nieco pozamiatane, a będzie prawdopodobnie pozamiatane jeszcze bardziej w momencie, gdy zdecydujecie się realizować zysk z Bitcoina. Tak więc u mnie wygląda to tak, że w bessie Bitcoin, high capy i projekty turbo przygotowane na hossę, potem realizacja zysków z Bitcoina, czyli tej najmniej ryzykownej części moich inwestycji i pakowanie się w nowe alty, które dopiero się pojawią, ewentualnie także w jakieś low capy lub shitcoiny, których w bessie nie byłem na tyle pewien, by w nie wchodzić. Tak więc ja sobie na sam koniec zostawiłem tylko te nowości, ewentualnie jakieś tam projekty, których nie byłem pewien, co do których nie byłem przekonany, że sobie poradzą, tak? Co niektórzy powiedzą, że inwestowanie w altcoiny tak wcześnie, jak ja to robię, jest stosunkowo bardziej ryzykowne, bo nie wiemy, czy taki altcoin poradzi sobie w hossie, albo na przykład czy do tego czasu nie upadnie. No i tutaj powiem tak, jeżeli trzymacie się w tej bessie altów topowych zabezpieczonych przed spadkami z potężnymi usprawnieniami czy newsami na hossę, to takie działania oceniam za dużo bezpieczniejsze niż wchodzenie w takie pozycje, gdy już za bardzo odjadą. Oczywiście te największe, najmocniejsze projekty to przeważnie już prężnie działające ogromne firmy blockchainowe, a ze względu na specyfikę tego rynku w większości przypadków doskonale wiedzą, jak radzić sobie z potężnymi spadkami, bo cykliczność w krypto jest rzeczą naturalną. Wybaczcie, że mówię tak szybko, ale zależy mi na tym, żeby ten materiał nie miał dwudziestu do trzydziestu minut, a mam bardzo dużo do powiedzenia, także sorry raz jeszcze, że nie robię tutaj wystarczająco dużych pauz, byście mogli to odpowiednio wszystko zinterpretować za pierwszym razem. Także jeżeli macie jakieś problemy ze zrozumieniem tego, o czym mówię, to albo sobie przewincie, albo ustawcie sobie mniejszą po prostu szybkość odtwarzania, tak? Dobra, lecimy dalej, bo zgubiłem niejako wątek. A, okej. Inwestowanie w powyższe altcoiny, o których mówię, jest na pewno bezpieczniejsze niż wchodzenie w nie z bitcoina, bo wtedy jak masz ten ogromny zapas, w razie gdybyś przegapił szczyt hossy, jak nie zrealizujesz zysków optymalnie, to przynajmniej masz większe szanse na to, by wyjść na swoje mimo wszystko, mimo tego, że przegapiłeś ten optymalny punkt. Jak załóżmy kupiłeś Injective za dwa dolary, to jak teraz poleci na piątaka, to ty i tak wychodzisz na plus, natomiast jak wejdziesz po pięćdziesiąt dolców z bitcoina, to ten zapas będzie dla ciebie dużo, dużo mniejszy i w razie gdyby rynek zaczął się sypać nagle, no to analogicznie prędzej stracisz niż gdybyś był tam wcześniej, tak? Więc daje Ci to pewny taki zapas zysku i zapas niejako czasu na to, żeby z tego rynku uciec. Na koniec chciałbym to niejako podsumować, także wytrzymajcie jeszcze tych parę sekund. Chciałbym, żebyście ufali swojej intuicji, logice i rozsądkowi. Dobrze jest posiłkować się kilkoma różnymi kanałami, mieć na uwadze różne poglądy na temat rynku inwestowania, natomiast warto mimo wszystko myśleć autonomicznie, bo nie jest powiedziane, że ten czy ten youtuber się nie myli. Nawet jak ma kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy tych subskrypcji, to o niczym nie świadczy. Tak samo możesz podjąć lepsze decyzje niż Phil, jak i zainwestować dużo lepiej niż ja. Natomiast hossę mamy tylko raz na cztery lata. Nieprędko pojawi się kolejna okazja do tego, byś zarobił pieniądze, więc jak logika czy intuicja podpowiada ci tak, a nie inaczej, to działaj po swojemu, bo być może dostrzegasz coś, czego nie dostrzegają inni, być może to ty masz rację, bądź elastyczny, nie postępuj według schematu, bo chyba nie chcesz być jednym z tych, którzy stracą tę rzadką szansę na zarobienie dużych pieniędzy tylko przez to, że youtuber im źle powiedział. Także pamiętaj, że jesteś na tym rynku po to, by zarobić, a nie po to, by słuchać tego, kogo lubisz bardziej. Warto tutaj em, według mnie posiłkować się kilkoma kanałami, dowiedzieć się o kilku różnych strategiach, o kilku różnych podejściach i wybrać ewentualnie i zastosować to, które według Was uważacie za jakieś tam najbardziej logiczne, najbardziej rozsądne, najbardziej potencjalnie sensowne. Niezależnie od tego, czy wolisz mnie, czy Phila, niezależnie od tego, kto wzbudza Twoją sympatię, bo chodzi tutaj o ciężko zarobioną kasę i powinieneś myśleć w tej kwestii zupełnie samodzielnie, bo na sympatii oczywiście nie zarobisz. To samo obserwuję, jeżeli mowa na przykład o politykach, o piosenkarzach, o celebrytach i tak dalej. Ludzie pochlastaliby się nawzajem przez to, że lubią tego czy tego, a prawda jest taka, że politycy i celebryci mają was w dupie, być może nawet nie poświęciliby wam pięciu minut na rozmowę, tymczasem wy za takiego polityka lub celebrytę często wbilibyście obcej osobie kosę w żebra, często i taki, z którą gdyby nie to, moglibyście się pewnie zaprzyjaźnić. Tak więc pamiętajcie, nie kupujcie krypto z mojego portfolio, bo mnie lubicie, tak samo nie kupujcie tego, co kupuje Phil, bo jest waszym zdaniem miły i sympatyczny. Z tego względu wrzucam to portfolio tylko dla wspierających, a nie na publiczne filmy i to dla tych wspierających z tych wyższych poziomów, żeby po prostu nikogo na nic nie narażać. Korzystajcie z mądrych wskazówek, ale działajcie zgodnie z intuicją i waszą wiedzą, bo ja nie prowadzę tego kanału po to, by prowadzić was przez dekadę za rączkę i co cztery lata opychać wam listy altcoinów. Prowadzę go po to, byście usamodzielnili się na tyle, by w kolejnej hossie już moich materiałów nie potrzebować, byście nauczyli się podejmować dobre, pewne decyzje zupełnie samodzielnie i zaglądali do mnie co najwyżej tylko po to, by pisać, ile to ostatnio zarobiliście na krypto. To wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że warto było oglądać do końca. Wybaczcie, że tak nieco chaotycznie to wszystko opowiadałem, no ale zależało mi na tym, żeby ten film, ten materiał nie miał trzydziestu minut, a tak naprawdę musiałem niektóre wątki trochę rozwinąć, żebyście wiedzieli, o co chodzi, żebyście mieli pełny wgląd jakby w to, co chcę przekazać. Tymczasem to tyle, do usłyszenia, cześć.